No dobra, to mamy turbo.
Nie mamy, nie mamy kolektora, nie mamy suszarki
Nie mamy kolektora, nie ma turbo. Nie ma głowiczki.
i mamy kunszt pięknych koników.
Wygląda to ładnie.
Tak. A ile zabawy jest z regulacją luzu zaworowego na tych konikach.
Oj tam, oj tam. Oj tam, oj tam.
No wiem, że oj tam, oj tam, bo to się robi fajnie.
No i dobra, wtryski, tak?
Tak. Patrz, się rozkręcamy z wtryskiwaczami.
No będzie ciekawie. Będzie kurna ciekawie. Coś czuję. No ale dobra, jak będą problemy, to do was wracamy, a jak nie, tak będziemy już zrzucać tutaj wszystko. Bo to trochę już każdy wie, jak odkręcić, nie? Raczej.
A głowica jest ciężka.
Głowica jest ciężka. Damy radę. Będzie dobrze.
No to, drodzy widzowie, no to mamy aktualizację. Zeszło nam trochę towaru. Mamy zdjęte obydwa kolektory, suszarkę, pokrywę zaworów, głowiczkę z wałkiem i będziemy po przerwie wyciągać wtryski.
Tak.
Jak już wyjdą nam wtryski, to już mamy temat zamieciony, ściągamy głowicę i tyle tego będzie.
Tak. Mamy cały burdel aktualnie w kabinie i pod samochodem, więc no, obraz jest całkiem ciekawy. A i zdjęliśmy nasz daszek wspaniały i uroczy. Już nie ma daszku, bo nie pada. Teraz jedziemy sobie kawałek, to przykryjemy tylko plandeką. Całą skrzynkę musiałem <laughs> wyjąć, bo zamokła.
Nie, zżygała się pompa wody.
No tak, ale tam też woda taka...
A Maciek mówił, że spuścił cały płyn.
No bo spuściłem cały, a że tam zostało gdzieś, to już nie moja wina.
Kurczę, cały... Ty widziałeś, ile się wylało?
Stąd wyleciało. No stąd, o Jezu, no.
Z wiadro jeszcze.
O Jezu, no, przepraszam. Myślałem, że wszystko wyciekło. No ale dobrze, dobrze, teraz wiemy, że na pewno wszystko. Fachmajster się wypowie po raz kolejny.
Wyrywamy z sen z korzeniami wtryskiwacze. Jeden się ruszył. Myślę, że pozostałe też wyjdą.
Oby tak było.
Aby tak było.
No, także ja wam teraz będę pokazywał, jak Staszek wykręca wtryski, a ja sobie pójdę posiedzieć w środku. <laughs> Co o tym sądzisz? Dobry plan?
Zajebisty.
No. O, kurczaczka widać. Kurczaczek. <laughs> Dzień dobry. No dobra, to idziemy. Jesteśmy po hot dogu. Jesteśmy po...
A miał być keps.
Tak, miało być kepsa, ale zamknęli nam kepsa. Kurde. No, dobra. To odkręcamy. Staszku, czy ty masz rozkminę, jak wyciągnąć wtryskiwacz?
No niestety.
No niemożliwe.
Możliwe, możliwe.
Nie wierzę w to. Ty wszystko wiesz, jak trzeba zrobić.
Chciałbym.
A to jego wystarczy tak lekko tak poluzować i do góry?
Tak, bo je trzeba wyszarpać do góry.
Mhm. To, że się odkręcił, to jest jedna ósma tego sukcesu.
Tak. Bo to tak łatwo nie będzie.
Patrzcie, poruszał coś i coś tam zaczyna się...
O, W Z M-owskie wtryski.
Oryginał?
Tak.
Patrzcie ludzie, oryginalne wtryski Lubliny. Wyjmiemy, przynajmniej jeden to wrócimy.
Dokładnie. Drodzy widzowie, gdybyście kiedykolwiek chcieli mieć Lublina i chcieli wyjąć z takiego, jak tutaj Maciej nam przedstawia, silnika Andoria rodziny cztery C T, wtryskiwacze są w, w głowicę wsuwane na pierścień, który tutaj już nie będzie widać, miedziany, który uszczelnia to. Żeby go wysunąć, w zależności jak bardzo mocno siedzi, ten dość mocno siedział, można go bez tak zwanych saneczek, które go trzymają w głowicy, wyjąć, powinien sam wyjść. Po podważeniu tu, w tym miejscu, cienkim łomem, łyżką, pazurkiem. Natomiast jak już trochę mocniej siedzi i nie chce, można założyć saneczki, tu skontrować go e, śrubką od przelewu i delikatnie pracując wysunąć. U nas wygląda na to, że wtryskiwacze już, jeszcze, już były wyciągane kiedyś, a na pewno wiemy to, że były lekko nieszczelne,
Mhm.
bo są już bardzo zabite osadem z sadzy. A jak już Wam bardzo siedzi taki wtryskiwacz w głowicy, no to niestety musicie prosić fachowców o pomoc.
No my na szczęście z tym jednym na razie nie musieliśmy, a zobaczymy, co będzie z resztą.
Podejrzewam, że sądząc, że wtryski chcą się obrócić według własnej osi, wokół własnej osi, nie, że raczej nie będą zapieczone, że będą chciały wyjść.
To, że nie są zapieczone.
A zrobiłem to dlatego, żeby dowiedzieć się, czy szarpać wtryski, czy zostawić to fachowcom, którzy będą zajmowali się obróbką tej głowicy.
Mhm. Jasne, i na przykład jak mamy taki wtryskiwacz i powiedziałeś, że on już zaczynał gdzieś tam przelewać, tak?
Znaczy był przedmuch.
Mhm.
Już ta podkładka, która de facto uszczelnia yy, wtryskiwa- powierzchnię wtryskiwacza, czyli tutaj, z powierzchnią płaską w głowicy.
Mhm.
Oczywiście przy jakich yy, powiedzmy kolwiek naprawach w większości przypadków gniazda są frezowane, żeby wyrównać powierzchnię.
Okej. Mhm.
Nie? I trzeba za każdym razem dać nową podkładkę, czy tam inne uszczelnienie, które powoduje doszczelnienie i dokręcić odpowiednio mocno taki wtryskiwacz, żeby nie dochodziło do czegoś takiego, że ciśnienie w komorach spalania, że będzie chciało go w- wybijać z gniazda.
Podbija go. Jasne. No dobra, to mamy jakiś obraz sytuacji. Wyjmiemy resztę.
I do was wracamy, no bo nie ma sensu. No może wam pokażę tylko na innym ujęciu, jak Staszek to robi, tak już praktycznie. Bo na razie teoretycznie nam przedstawił zasady wyjmowania takiego wtryskiwacza takiego typu, bo jeszcze po, może powiedz, że są wtryskiwacze, które mają końcówkę gwintowaną.
Może być też taki wtryskiwacz, który ma nagwintowaną końcówkę. Okay. To akurat podobne wtryski występują w, common, w wersji Common Rail, gdzie trzeba po prostu zwyczajnie y, lekko przekręcić taki wtryskiwacz i dopiero próbować go wyciągać.
Mhm. Jasne.
Ale raczej tego nie spotkacie w naturze.
Jasne. No to okej, mamy...
No chyba że jesteście masochistami i chcecie mieć honker trucka.
<laughs> Nie, nikt nie chce mieć honker trucka w tym kraju. Honkery są złe.
Honkera bym kupił.
No ja też bym kupił, ale ja jestem porąbany, ty też.
Okej.
No, dlatego byśmy je mogli mieć, no. Dobra. Yy, no to robimy dalej. To jest wtryskiwacz numer dwa i proszę bardzo, jak się to robi. No to tak po, powolutku, pulsacyjnym ruchem. To nie znam się, ale się wypowiem. Ło, ten to aż wypierdzielił.
Ten wy wystrzelił. Trochę za mocno się widzowie przyłożyłem.
Tak, Staszku trochę lżej poprosimy.
Ale grunt, że wyskoczył.
Grunt, że wyskoczył. Tu nie patrzcie, bo tu nie ma szpilki, ona po prostu nam się wykręciła, się wkręci z powrotem. Więc nie zwracajcie na to uwagi. Czasami tak się dzieje. No, to zostały teraz tylko te dwa. Jeżeli nie będzie z nimi problemów, to widzimy się dosłownie za ułamek sekundy. Dla was zawsze to jest ułamek sekundy, dla nas to jest parę minut. No. Ale coraz bliżej zdjęcia tej głowicy. Moi drodzy, korzystając z tego, z tej okazji, że Staszek wyjął wtryski, pokazuję wam, że nie ma wtrysków. Wyszły, jak to Staszek powiedziałeś ładnie?
Wyszły na, na spacer, jak napalony ratlerek po wazektomii.
Bez zająknięcia.
No.
No, nawet nie trzeba było ich obracać, one po prostu same pod wpływem lekkiego nacisku, nie nacisku, wypychu, Wysk- wyskakiwały. Jeden to wyskoczył <laughs> tak, że no, znalazł się o tam, na pompie wtryskowej.
Widzieliście.
No, a ogólnie Staszek mi zrobił znowu wodę z mózgu i powiedział, że z tej Andorii, wymieniając wtryskiwacze, a dokładniej same rozpylacze w nich, e, zmieniając, dokładając no, dokładniej intercooler od jakiegoś tam samochodu i lekko suszarkę zmienić.
Tak.
A potem ją zostawić. I można zrobić sto dwadzieścia koni z cztery C T dziewięćdziesiąt.
Nawet, nawet tylko delikatnie ruszając pompą wtryskową dawkę.
No. Ale wiadomo, intercooler też odciąży trochę yy, pracę silnika.
Tak. Będzie korzystniejsza mieszanka.
Korzystniejsza mieszanka. I może będzie mniej palić.
Być może. Ale nie potwierdzam.
<laughs> O zero przecinek zero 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 jeden litra. Ale zawsze na przestrzeni iluś tam set kilometrów to robi różnicę.
Dobrze. Staszek wam teraz pokaże, co ma. Taką lagę ma wielką.
No nie, nie taką dużą.
Zebra.
Wirt.
No.
Reklama. Wspierajmy niemiecką gospodarkę.
Tak, i polskie silniki z Andrychowa. No i teraz patrzcie. Cyk. Idzie bez większych zająknięć.
Eee, zaraz, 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 zaraz. Że mnie, ja teraz nie popie...
No widzicie? Widzicie, jak ładnie idzie?
No powiedzmy.
Strzela sobie.
Potem będzie trzeba to z momentem dokręcić.
No, wiadomo, od tego będziemy mieli klucz dynamometryczny.
Ech. No zastanów się.
Kurde, i te, powiem wam, teraz chodzi mi po głowie cały czas podniesienie mocy w tym samochodzie, a po złombolu się będzie, znaczy po złombolu, po kogucie będziemy się bawić.
Dobra.
Prawda, Staszku?
Tak.
Pobawimy się mocą Lublina?
Tak. Pobawimy się. Tylko Maciek musi otworzyć swój portfel.
No, ale mówię, że to nie jest jakoś tam przesadnie dużo.
Nie, nie jest to drogie. Pewnie za czterysta wtryski. Zrobienie większych rozpylaczy. No i cała reszta, no.
Ale wiesz, podniesienie mocy, a zmniejszenie pali-, dawki, a zmniejszenie, a zmniejszenie tego poboru paliwa, no to jest jak najbardziej wskazany proces.
Ło.
Tym bardziej, że nie nadwyrężamy silnika i go nie zmieniamy, więc to jest dobre. Tak, bo co najważniejsze, to chodzi o to, ja się zapytałem pierwszy Staszka, czy to obciąży motor. Powiedział, że absolutnie nie, bo ten motor jest w stanie wytrzymać dużo więcej. No chociażby patrząc na to, że A D C R jest postawiony na tym samym bloku.
A D C R jest na bardzo zbliżonym bloku postawiony.
No.
I dostał wtrysk typu Common Rail. I tam najsłabszy przymiał sto dwadzieścia koni, a najmocniejszy sto siedemdziesiąt. Była badana sto dziewięćdziesięciokonna, ale nigdy to nie weszło w produkcję.
Już nie zdążyło.
Znaczy nie to, że nie zdążyło wdrożyć się, ile zabiła to norma emisji spalin Euro pięć.
No i tak. No i teraz zajrzymy sobie, jak wygląda nam
Dobra.
komora silnika głębiej. Blok.
No.
Dokładnie. Także wracamy, jak już zrzucimy.
Jak to się brzydko mówi, układ korbowo-tłokowy.
Dokładnie. Więc zaraz do Was wracamy.
Jeszcze.
No. Staszek stwierdził, że te śruby mogą być jeszcze oryginalne. Tak ładnie, ładne są ogólnie.
Tak.
Ale i tak pójdą nowe, no chyba że się nie uda dorwać nowych, no to wtedy jeszcze złożymy na starych. Ale największym zaskoczeniem pozytywnym będzie, jeżeli zdejmiemy głowicę, jak to Staszek powiedział, jeżeli będzie uszczelka Getze, to znaczy, że uszczelka nie była jeszcze nigdy robiona. A jeżeli była, to ty...
Ta robiona była na oryginalnej.
To, to tak, to była robiona oryginalne, więc zobaczymy. Ale Staszek podejrzewa, że tutaj nie było nic robione. Że silnik chyba jeszcze nie był remontowany. Bo jakoś to wszystko tutaj tak za, za dobrze się trzyma. Siłą socjalizmu. Także zrzucamy zaraz głowicę i do was wracamy.
Dobra.
To co, w górę serca?
Dobre serce. O kurde. Ciężka jesteś.
Co mam i z drugiej strony?
Chyba będzie. Zaraz, zaraz podeprzemy sobie, podłożymy sobie G.
Coś jakby jeszcze prężyło. A, ta, a weź tą rurkę od turbo.
Zaraz zobaczmy.
Tam zrzuć, bo ona może tak trochę...
Zaraz jeszcze. Jeszcze trzeba będzie zobaczyć, bo
A ja widzę, jak chyba dwie śruby, a to dwie, nie wyjąłeś dwóch śrub. Tam jeszcze z tyłu, po lewej.
po lewej nie wyjąłem dwóch śrub.
Tak.
Proszę, no dobra, czyli jeszcze tamta jedna śruba jeszcze.
Dlatego tak ten. Dobra, to jednak wracamy, jak już zdejmiemy. Bo to teraz powinno puścić.
Ech.
Chipsy się obaliły. Chiperki się obaliły, chiperki, zostańcie z nami. No.
Felix Christers, orzeszek w chipsie.